Jeśli podobają Ci się moje filmy, nie zapomnij kliknąć subika z dzwoneczkiem. Dziękuję. Yo, siemano, z tej strony GPlay i właśnie dzwonił do mnie mój przyjaciel i słuchajcie, dowiedziałem się, że w moim mieście jest dostępne nowe narzędzie. Jakiś normalny hit 2019 roku, na zakończenie roku podobno to wymyślili i dlatego już wyszedłem tutaj z mojego domku i wsiadam na mój skuterek, słuchajcie, będziemy jechali. Podobno jest to dosyć blisko, dlatego będziemy mieli tutaj krótki dystans do przejechania, a jeśli jeszcze tego nie robicie, już teraz zamieńcie czerwony guzik subskrypcji, jeśli jest czerwony tak jak mój skuter, na szary z dzwoneczkiem i wpadajcie do sklepu gplay.pl, a challenge kciuków w górę na dziś to słuchajcie jest 9000, mam nadzieję, że wbijecie. Napiszcie również w komentarzu, jak tam wam mijają święta, w sumie już po świętach, ale napiszcie wam, jak wam minęły, a my słuchajcie, idziemy. To jest podobno tutaj ten sklep i w sumie wygląda, jakby nie był czynny. Patrzcie, są w ogóle okna zabite dechami, mamy tutaj jakiś dziwny samochód i patrzcie, jest tutaj hit 2019 roku, nie przegap, najrzadsze narzędzie roku. Wow, patrzcie w ogóle, co to jest? To jest tak jakby połączone kilof, łopata, siekiera i normalnie motyka. No nieprawdopodobne, czegoś takiego jeszcze, słuchajcie, nie widziałem. No i będziemy oczywiście musieli to sprawdzić, także wchodzimy do sklepu i rozejrzymy się. O, dzień dobry tutaj panie, o, pan jakiś tutaj dziwny. Patrzcie, nawet diamentową wodę on tutaj ma na sprzedaż. No niesamowite, nigdy wcześniej diamentowej wody nie widziałem. A i tutaj jest to narzędzie. Ono kosztuje 100 tysięcy złotych. No kurczę, no nie wiem, może jakoś można by coś tutaj utargować. 100 tysięcy, nawet tyle nie mam, słuchajcie, mam 16 złota. Nawet tutaj są diamenty w dircie za 1000 złotych. Może tutaj zagadamy. Dzień dobry, proszę pana.
Dzień dobry, witam. W czym mogę panu pomóc?
Tak się składa, że jestem zainteresowany tym niesamowitym narzędziem.
Ono kosztuje 100 tysięcy złotych. Czy masz tyle?
No właśnie nie mam, proszę pana, i chciałbym tutaj coś utargować.
Słuchaj, tutaj w skrzynce obok, jak widzisz, o tak, dokładnie to jest ta skrzynka, mam schowaną walizkę, która jest zaszyfrowana. Jeśli uda ci się ją odszyfrować, to dam ci ten przedmiot za darmo, za darmo. 100 tysięcy będziesz mieć zaoszczędzone.
Dobra, no to chwila, ja sprawdzę, co to jest za walizka. Rzeczywiście jest walizka, sprawdzimy ją. O kurczę, rzeczywiście jest zabezpieczona na kod. Proszę pana, ja tutaj znam paru speców od takich rzeczy, od rozkodowywania walizek i może uda mi się ją rozkodować i wtedy mam nadzieję, że otrzymam ten niesamowity przedmiot. Ciekawe, czy tam też jest mieczyk na przykład wbudowany i dzięki temu możemy, słuchajcie, atakować inne moby. Patrzcie, mam tutaj tą walizkę, o której on mówił i powiedział, żebym ją rozkodował. Tyle, że ja nie znam kompletnie kodu i w sumie nie wiem, kto bym, tak naprawdę wkręciłem go, że mam znajomego, który by mi to mógł pomóc rozkodować, słuchajcie. Ej, a co to jest w ogóle? Jakieś tutaj są dziwne ślady, a tak się składa, że ten pan w ogóle tutaj mieszka naprzeciwko, ten sprzedawca sklepu. Patrzcie, tu w ogóle jest śmietnik, Coś na śmietnik w ogóle wyrzucił. Ej, patrzcie, jakieś w ogóle kamerę wyrzucił na śmietnik, jakieś rzeczy do trollowania. Ej, może to jest jakiś troll, przecież to są bardzo fajne rzeczy. Dzięki nim możemy robić różne trolle, ale tutaj w ogóle jakieś dziwne ślady poprowadzą. Patrzcie, jest tutaj... <gasps> O nie! Szkielet, co on tutaj robi? Widzę, że ktoś go tutaj próbował ratować. Jest tutaj apteczka, ale nie wiem w ogóle, co tutaj się stało i w sumie to nie jest moja okolica, nie jest to moje osiedle, ja za bardzo nie wiem, co tutaj się dzieje, ale patrzcie, jakieś ślady tutaj prowadzą. Może się rozejrzymy i znajdziemy jakieś poszlaki i może dzięki temu będziemy mogli rozkodować tą walizkę i dostaniemy wtedy te narzędzie. Super narzędzie, które jestem ciekawy, jakie ma właściwości. Ej, patrzcie, tam ktoś śpi i ślady prowadzą, te błoto jakby prowadzi tutaj, dokładnie tutaj. Tu jest ta osoba, patrzcie, jak słodko sobie chrapie. Czekajcie, tu jest jakaś skrzynka. Widzę, że tutaj jest jakiś keypad, że możemy tutaj właśnie wpisać kod. Ej, czekajcie, tutaj jest jego pamiętnik, on chyba napisał pamiętnik, także jak śpi, to go przeczytamy. Patrzcie, 27.12, to koniec. Wszystko stracone, mój dorobek życia schowany w czarnej walizce przepadł. Został skradziony. Jestem zmuszony wszystko sprzedać łącznie z domem. Moje życie nie ma sensu. Ciekawy jestem, czy złodziej odkradł kod, który schowany jest w mojej sypialni. <gasps> Czyli ten sprzedawca najprawdopodobniej okradł tego pana. Ja nie mogę. Czyli tak naprawdę ta walizka najprawdopodobniej należy do niego. O, słuchajcie, ja nie mogę. To się porobiło. Tam było coś napisane, że kot jest w sypialni. Jestem naprawdę bardzo ciekaw. O, drzwi są nawet otwarte. Zostawię otwarte drzwi. Także teraz musimy znaleźć szybciutko sypialnię i rozkodować tą walizkę. Jestem ciekawy, co jest w środku. I oczywiście wszystko oddamy najprawdopodobniej właścicielowi, a ten złodziej sprzedawca będzie musiał ponieść tego konsekwencje, słuchajcie. Także na razie musimy znaleźć jak najprędzej sypialnię. Ej, tutaj są drzwi chyba od łazienki przesuwne. Wow, popsułem je, przepraszam bardzo. Okej, naprawione. Także tutaj powinna gdzieś być... Wow, to wygląda na sypialnię. Patrzcie, jest tutaj łóżko, są jakieś szafki, niestety są też zamknięte, nie otworzymy ich. Ale tutaj, patrzcie, jest jakiś dywanik. Ej, kurczę, to jest jakiś dywan. Ej, to jest jakiś niezniszczalny dywan, nie można tego zniszczyć w ogóle w żaden sposób. Czekajcie, a spróbujemy na przykład zobaczyć, co jest pod tym dywanem. Może tutaj nam się uda to zniszczyć. Okej, okej, okej. Ty, patrzcie, skrzynka! Jest tutaj skrzynka. Ej, ale co to jest w ogóle za dywanik? Patrzcie, ja go kompletnie pięścią nie mogę zniszczyć. Normalny dywan już by dawno się zniszczył. Ja nie mogę, znalazłem, czekajcie. Tajny kod do walizki 9707. Okej, także sprawdzimy. 9, 9, 7, okej, 9, 7, 0, 7. Dobra, zobaczymy. <gasps> Ja cię kręcę! Rzeczywiście, to ja się nie dziwię, że on napisał, że to jest dorobek jego życia. Wow, wszystko wyciągniemy i słuchajcie, oddamy mu, musimy to szybciutko oddać. Tak się składa, że w sumie mam tą walizkę i mam kod i po prostu temu sprzedawcy oddam tą walizkę z tym kodem bez jej zawartości, ponieważ zawartość już w tym momencie lecę szybko oddać właścicielowi. W ogóle zobaczcie, jaki ten właściciel tego domu, on mówił, że w ogóle musi go sprzedać. Teraz nie będzie mógł go sprzedać, dom jest naprawdę niesamowity. Okej, on tutaj dalej śpi, nie możemy go obudzić, także oddamy mu szybko jego pieniążki. On sobie tego uzbierał, słuchajcie. A, i miałem tutaj chyba 16 sztabek, oddam mu wszystko i mam nadzieję, że właśnie ten koleś, ten sprzedawca tego pożałuje i zobaczy tak naprawdę, co teraz mu sfiglujemy, słuchajcie. Wrobimy go i da nam to narzędzie, mam nadzieję, za darmo. W sumie nie za darmo, tylko za tą walizkę i przetestujemy, zobaczymy, co to jest. Dobra, także wchodzimy. Dzień dobry, jestem, proszę pana. Już oczywiście tutaj misja była zakończona, wszystko poszło pomyślnie, oddaję tutaj walizkę. W skrzynce jest tajny kod, dzięki której można tą walizkę otworzyć. Ja już panu ogólnie nie... Wow, tam ma jakieś diamenty. Ja panu nie przeszkadzam, biorę co moje, ponieważ jak pan powiedział, mogę teraz to dostać za darmo i uciekamy. Jo! Co ja zrobiłem? Ej, zniszczyłem mu sklep, widzieliście to? Ja, co to jest za narzędzie? Ej, ja cię kręcę. Czekajcie, w sumie wychodzi na to, że tutaj mamy siekierę na przykład wbudowaną. No siekiera w sumie działa, patrzcie. Dzięki temu mogę... Ej, łopata też działa, patrzcie, jak szybko mogę dzięki temu wykopywać dirta. Mogę dzięki temu normalnie wykopywać również <clears throat> drewno. Jestem ciekaw, jak na przykład z innymi rzeczami. Tutaj spróbujemy na przykład na tym. Wow, tutaj normalnie kilof też działa dosyć szybko. Wow, dokopałem się tutaj do jakiejś toalety, ale widzieliście, co zrobiłem? Tam normalnie coś się stało. Ej, patrzcie, ja mogę znikać normalnie rzeczy, aż dokopałem się tutaj do bedrocka. Ja nie mogę. Teraz mogę robić niesamowite jakieś trolki. Ej, teraz ja mogę przecież wszystko zniknąć. Na przykład domek tego właściciela sklepu, który chciał oszukać właśnie tego pana, któremu ukradł walizkę. Słuchajcie, może ja tak naprawdę bym zniknął jego domek. Patrzcie, on tutaj jest. Zniknąłem już w sumie jego sklep, ale za bardzo się chyba nie zorientował. Patrzcie, pyk, pyk, cyk, okej. I zobaczcie, jego domek normalnie został zniszczony. Zostało tylko tutaj jakieś szczątki. Haha, i napiszemy mu normalnie tutaj tabliczkę. To za to za to, że ukradłeś walizkę. Dobra, walizkę napiszemy. Walizkę, okej, walizkę.
Dobra, nie wiem, czy to dobrze napisałem, słuchajcie, ale jest po prostu bardzo się tutaj spieszyłem. I zobaczcie, w ogóle mam tutaj niesamowitego trolla, tak się składa, że mam tutaj jeszcze przedmioty, które znalazłem właśnie wcześniej i możemy mu tutaj je pozastawiać. Okej, pyk, pyk, pyk. Cyk, dobra i słuchajcie, jeśli w to wejdzie, to po prostu zostanie zamknięty. Ale teraz mam jeszcze pomysł, ponieważ chciałbym zrobić mu tutaj jakiegoś trollka, na przykład zrobilibyśmy to tutaj. Wow, patrzcie, teraz tutaj jest niesamowite przejście. Możemy, słuchajcie, to teraz zakamuflować. Może nie aż tak szeroko, bo tu już by było to za, za bardzo hardkorowe, słuchajcie, ale będziemy to mogli wszystko w bardzo fajny sposób zakamuflować i mam nadzieję, że on w to wpadnie po prostu i spadnie na sam dół. Oczywiście zamontujemy tutaj kamerę, żeby mógł wszystko obserwować. Nie jest to takie proste tutaj, widzicie, to zrobić. Musimy tutaj na samą krawędź natrafić. I jestem ciekaw, jak zamontujemy kamerę, jak ten sprzedawca będzie kończył już pracę, jak po prostu wpadnie w te trolki. Zapewne wpadnie od razu tutaj, chociaż może się zorientuje i to ominie, ale myślę, że jest małe prawdopodobieństwo na to. Powiem wam, że to narzędzie naprawdę jest ciekawe. Okej, dobra, także pyk, pyk, pyk. I słuchajcie, praktycznie nasz trolek jest skończony. Zobaczcie, to będzie prowadziło po prostu na sam dół i no moim zdaniem to jest nie do przeżycia. Patrzcie, w ogóle on się tam na mnie patrzy. Mam nadzieję, że tylko przez te oko, przez które nie widzi, za dużo nie zobaczy. Dobra, praktycznie mamy to skończone, także zostało nam jeszcze tutaj. Myślę, że tam wyżej moglibyśmy to wykończyć jakimś blokiem, na przykład drewnem i tym, żeby już tutaj nie było tak trudno. Dobra, także kończymy i jak on będzie chciał po prostu do swojego samochodu dojść, to na pewno będzie mieć niezłą niespodziankę. Wystarczy, że wyjedzie tym samochodem, wjedzie tutaj i razem z samochodem spadnie. Okej, także myślę, że trolek został gotowy, przygotowany i słuchajcie, w sumie w nagrodę może podarujemy po prostu to narzędzie temu śpiącemu panu, jako po prostu gratis, że tak źle skończył. Myślę, że zrobimy po prostu dobry uczynek. Patrzcie, to w sumie bardzo fajnie działa i możemy tutaj narobić wiele szkód. Patrzcie, ja mogę na przykład zniknąć całe miasto. Zobaczcie, jak to niesamowicie działa. Pyk, pyk, pyk. O nie, przecież tam jest ten sprzedawca, jego samochód. O nie, nie chciałem tam tego zrobić, ale zobaczcie, po prostu wszystko jesteśmy w stanie zniszczyć. Patrzcie na to. Zrobiłem tutaj ogromny krater, jakby tutaj coś wybuchło. Mam nadzieję, że nikt się nie zorientuje i że prezydent, w sumie burmistrz naszego miasta nie skapnie się, ale patrzcie, my możemy tu po prostu wszystko zniknąć. I tu naprawdę wygląda wszystko niesamowicie. Wow, nietoperz nawet wyleciał. Pyk, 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 pyk. I przekopiemy się, patrzcie, jak najdalej się da. Zobaczymy właśnie, czy samej końca granicy jakiejś się dokopiemy i ja nie mogę, ogromny krater. Nie no, teraz w sumie zniszczyłem za bardzo aż to miasto. Słuchajcie, idę teraz postawić tylko jeszcze tutaj kamerę, chowamy się i zobaczymy właśnie, jak to będzie wyglądać, jak ten właściciel po prostu sklepu, zobaczymy po prostu jego reakcję, jak zareaguje. Okej, także gdzieś tutaj moglibyśmy ustawić tą właśnie kamerę. Zaprogramujemy ją sobie, pyk, i będziemy wszystko tutaj widzieli. Także ja się, słuchajcie, chowam, idę oddać jeszcze temu właśnie panu w nagrodę to narzędzie. To będzie dla niego właśnie taka nagroda i słuchajcie, o nie, ups, zniknąłem, proszę pana, ja tutaj panu oddaję, ja tego za bardzo nie ogarniam, także uciekam i słuchajcie, ja nie mogę, widzieliście, co zrobiłem, widzieliście, to przez to narzędzie. Teraz odpalam kamerę i słuchajcie, zaczaimy się tutaj i po prostu lecimy.
A co tu się stanęło z moim sklepikiem? Ej, ja przecież tutaj w ogóle, kurczę, czyja to jest sprawka? Ja kompletnie nie wiem, co się dzieje. Ej, ja nie mogę, ktoś poniesie tego konsekwencje. Tutaj są moje rzeczy, zostały tutaj jakieś resztki. Na szczęście mój samochód tutaj jeszcze został. Okej, wsiądziemy, ale chwila, w sumie, gdzie jest mój dom? Ej, to za to, że ukradłeś walizkę. Co? Czyli ktoś się na mnie tutaj chce zemścić? O nie, patrzcie, tutaj... O nie, ktoś chciał tutaj zrobić na mnie pułapkę i krater. Nie, no ja po prostu muszę się dowiedzieć, czyja to jest sprawka. To na pewno właściciel tego domu, któremu zabrałem tak naprawdę tą walizkę, to za to, że ukradłeś walizkę. No pięknie, ja to zniszczę i muszę teraz normalnie się odwdzięczyć tej osobie, która to zrobiła. Na pewno, na pewno pożałuję tego. Ej, co to ma być, kurczę? Ej, w ogóle jakieś tutaj pułapki są, nie wiem za bardzo, o co chodzi. Idziemy teraz, słuchajcie, się rozejrzeć. Ej, ej, o, spadłem, ratunku, pomocy!